Dobra, siemano widzowie. Dzisiaj nagrywamy z Maciesiem, Maciujem. Maciej, powiedz coś, powiedz coś. Wiesz, że to leci na żywo.
Co?
Wiesz, że to leci na żywo.
O kur...
Maciej, powiedz coś do widzów, powiedz. Maciej, Maciej, nie wygłupiaj się.
Ej,
Chodź, ty będziesz moim synem dzisiaj, okej?
Zmniejszam się.
Będziesz moim synem, a synalek musi chodzić do szkoły. Idziesz do szkoły teraz. Idź do szkoły. Sam idziesz dzisiaj, pierwszy dzień, więc musisz iść. Taki ja. Okej, widzowie, to mój synalek poszedł do szkoły. Maciej, ty poszedłeś do szkoły czy na klub, do klubu? Jak cię przyłapię w klubie i będziesz i...
Dopiero idę.
Poszedłeś do szkoły?
Idę do szkoły. Co?
Dobra, możesz dzisiaj zostać w domu nawet. Nawet możesz sobie kolkę dzisiaj wypić za...
Wracam, wracam.
Może wracać! Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Biegnę.
Tepnij się, tepnij się!
Biegnę.
Dam ci kolę, jak wrócisz do domu, chodź. Nie musisz iść do szkoły.
Kola, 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 kola.
Czy co wolisz? Może Sprite'a chcesz, czy kolę?
Kola, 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 kola.
Dobra, to ja idę z tobą, chodź. Chodź, idziemy.
Kola.
Czekaj. Dobra, idę, czekaj.
To może mi dać?
Dobra, a chcesz mleko? Mamy mleko też.
Nie. Kola. Kola, kola, kola.
Kurde. Czekaj, Maciej. Czekajcie, widzowie. Muszę o coś oprzeć ten telefon. Ten telefon nie będę chyba trzyma telefonu i Maciej! Maciej? Maciej!
No.
Halo? Jesteś tam?
No, lila, ej.
Dobra, idę, Maciej. Maciej, proszę nie tańczyć. Maciej, proszę zejść ze stołu. Dam ci kolej, jak zejdziesz. Chodź. Chodź, Maciej. Wiem, że lubisz Paliona, ale Palion jutro przyjedzie do nas.
Jak chcesz.
Maciej?
No.
Palion jutro do nas przyjeżdża.
Serio? Serio? Serio?
Serio, serio. Palion jutro do nas przyjeżdża.
Jej!
Palion!
I masz kolkę, to dla ciebie na noc. Wiem, że tatuś ci nie powinien dać nawet na noc, ale mamy tu nie ma.
Wygląda jak ty.
Ale wiesz, że to kola. Maciej, chodź, chodź, chodź. Maciej, co ty robisz? Maciej, do łóżka teraz. Możesz pić kolę, dam ci telefon mój. I będziesz mógł oglądać, co chcesz. Chodź. Jutro pójdziesz do szkoły od rana. Od rana.
Ja nie chcę do szkoły, ja chcę do Paliona.
Ale no, Palion przyjedzie po szkole.
W szkole?
Tak, Palion przyjedzie po szkole. Musisz tu się przespać. Dam ci roommate'a, bo nie dałem ci. Dobra, proszę, idziesz z tatusiem spać. I możesz oglądać Paliona teraz. A wiesz, że Freeze jest gorszy od Paliona?
Co?
Freeze jest nubek. Freeze jest nubek. Dałem ci telefon. A lubisz Freeza? Bo ja nie.
Nie.
Nie lubisz Freeza.
Nie, nie.
Nie lubisz.
Nie.
Wiesz, co zrobimy? Wiesz, co kiedyś zrobiłem? Ja z kolegami powiedziałem, że noob to Freeze. Wszyscy, którzy byli na tym, na tej wycieczce w ogóle, to my, wszyscy mieszkańcy tego miasta zaatakowali Freeza i Wersow i goniliśmy ich po całym jeziorze, po wszystkich, po całym Brookhaven goniliśmy ich.
Palion mi dał i
Ej, Palion ci jutro da też...
ja mam pistola, Palion mi dał.
Ale to jest pewnie na kulki, tak? Ej! Dziecko, proszę odłożę ten pistolet. Jutro się nim pobawisz. Masz telefon i kolę. Halo, mam kolejną kolę.
Tutaj daję.
Wypij sobie. Bierz ten mój telefon, bo ci przecież dałem.
A ja już mam.
A, wiem. Palion jutro przyjedzie, da ci autograf, dziecko, więc będziesz wszystko robić, co chcesz, okej?
Autograf na telefon?
Da ci autograf na telefonie twoim. Kupię ci jutro.
Jej, a jaki
16.
najlepszy?
Tak, chodź. Właśnie wstało rano, więc musimy kupić.
Jest. Jej.
Po kupieniu idziesz do szkoły, okej? A potem Palion przyjeżdża.
Nie.
Od razu po szkole Palion.
No.
A może Palion ci dzisiaj odbierze? Palion cię odbierze, powiem mu. My się znamy, więc wiesz.
A Palion mi da telefon?
Chodź. Nie, Palion cię odbierze.
I tobie da, i ty mi da?
A ja ci dam telefon tylko.
A wiesz, że...
Okej.
Ale muszę ci dziecko coś powiedzieć. Palion to twój wujek.
Co?
Tak, Palion to twoja rodzina też.
A moja?
To jest wujek twój.
Ale wujek. Wujek to Palio,
Tak, wujek Palion.
a Wojan?
A Wojan to jest twój dziadek. Bo to mój tata.
A nie wiem,
Wojan to mój tata.
a Kati?
Kati to jest moja mama, czyli twoja babcia. Dobra, bierz ten telefon. Bierz telefon. Bierz telefon. Trzymaj, tutaj jest twój 16, iPhone 16, trzymaj.
Masz, masz, oddaję ci.
A ja też mam 16.
Oddaję ci.
Dobra, trzymaj, trzymaj twój telefon.
O, dzięki.
Dobra, masz twój telefon. Dobra, dobra, chodź. Jeszcze ci muszę broń kupić.
To kupić?
Taką zabawkę.
O!
Zabawkę ci kupię.
Ile ja mogę?
Tata ci kupił zabawkę, proszę, tata ci kupi zabawkę.
To.
Dobra, weź to. Proszę, to dla ciebie.
I wybrałem je na to z tym i z tym.
Czekaj. Maciej, Maciej, słuchaj to teraz. Idziemy do szkoły.
Dobrze.
A Palion będzie nauczycielem. Chodź, jedziemy. Gdzie ty jesteś?
Zapomniałem o mnie.
Przepraszam, synku. Jedę. Nie wiem, gdzie szkoła, więc...
Jest. Ojej, jaki dobrze.
A Palion cię wiesz, że odbierze. Wiesz, że Palion cię odbierze. No mówiłem ci o tym, że Palion cię odbierze. Nie, nie tata. Palion mieszka z nami dzisiaj. Powiedział mi. Wierzymy, że to w szkole, bo on jest dyrektorem. Dobra, ja zaraz, Palion zaraz przyjdzie. Czekaj, czekaj.
O nie, nie to, nie to.
Czekaj.
Gdzie jest to okno? No dobra, narysuję.
Poczekaj, poczekajcie, Palion zaraz przyjdzie. Pan Palion, najlepszy gość na świecie, youtuber, który jest najlepszym gościem na świecie, który w ogóle wszystko zrobił dla Pana Boga i dobra, dobra, właśnie idzie, Palion idzie. Gdzie pan jest? Dzień dobry, klaso. Halo, Palion przyszedł.
Palion?
Tak, przyjechałem.
Chwila, chwila. Rysuję coś dla pana.
Gdzie pan jest? Gdzie jest ten...
Tutaj na górze rysuję.
Ej! Maciek, gdzie ty jesteś? Jestem twoim wujkiem, nie pamiętasz? Tata chyba ci mówi, że jestem twoim wujkiem dzisiaj.
Wiem. Jestem na górze, rysuję. No i
O, tutaj jesteś. Cześć, jestem Palion. A
chwilko.
co ty tam rysujesz? Ej, proszę pana. Dziecko. Maciek. Patrzę zielone, zielone, a ja zielone, bole, wszystko zielone, wszystko zielone, wszystko zielone, robię sobie wszystko zielone. Maciej?
No.
Maciej, gdzie ty jesteś? Poczekaj. O.
No nie, no nie zarysowało mi się.
A co narysowałeś, Maciuś?
Serduszko i
Narysowałeś pana Paliona jak ja? Narysowałeś mnie?
dla Paliona.
A ja jestem Palion, wiesz?
Nie.
To chodź. Chodź, dziecko, idziesz na lekcję, chodź, idziemy na lekcję. Ja też będę z tobą jechał do domku. Spokojnie, tatuś później przyjdzie, a ja pójdę się wtedy przespać. Chodź, chodź, siadaj. Ja ci dam wszystko łatwe.
Ja tutaj.
Dobra. Klikam i mówię 1 plus plus 1 plus 1 równa się 1.
1 plus 1.
Nie, czekaj, czekaj. 1 plus 1 równa się 1 plus 1 równa się. Maciej, proszę rozwiązać te zadanie, proszę. Maciej, proszę do tablicy.
Plus 1.
Proszę do tablicy. Maciuś, ty wiesz, co to jest.
A czemu jest tutaj minus?
Ale to jest na niby plus, ok? Bo nie mogę znać imię plusa.
No. Okej.
Maciuś, rozumiem. Maciek, Maciek.
Dwa.
Brawo! Kończyłeś szkołę, idziemy do domu, chodź.
Idziemy!
Czekaj, czekaj.
Wypiję se energy drink. Energy drink.
Dobra, idę, Maciek. Czekaj, bo telefon.
Mamy.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Zapraszamy na drugi odcinek za 3 dni.